Porównywanie liczb zapisanych za pomocą pierwiastków. Porównywanie oznacza określenie, która z liczb jest większa. Zróbmy to na konkretnym przykładzie. Mamy 3 pierwiastki z 5 i 2 pierwiastki z 7. Musimy określić, która jest większa. No to są to dwie liczby niewymierne, czyli tak naprawdę nie wiem, ile one wynoszą tak dokładnie, więc ciężko mi w tym momencie powiedzieć, która jest większa. I żeby to zrobić, żeby ocenić to, która jest większa, mamy na to sposób, mianowicie włączamy czynnik stojący przed pierwiastkiem pod pierwiastek. Mamy oddzielny film, w którym dokładnie tłumaczymy, jak to się robi i teraz też możemy to właśnie zrobić tak naprawdę, no bo mam 3 pierwiastki z 5 i tą naszą trójkę zapisujemy pod pierwiastkiem. Czyli trójka pod pierwiastkiem będzie dziewiątką, prawda? No bo pierwiastek z 9 daje nam 3. Tak naprawdę podnoszę tą trójkę do kwadratu, żeby zapisać ją pod pierwiastkiem. Czyli mam pierwiastek z 9, to jest ta moja trójka, razy pierwiastek z 5. Co nam daje pierwiastek z 45, ponieważ liczby pod pierwiastkami możemy ze sobą normalnie mnożyć. Natomiast druga liczba, dwa pierwiastki z 7, to było to, nasz pierwiastek 45, a druga liczba, dwa pierwiastki z 7, zrobimy dokładnie to samo, czyli zapisujemy tą dwójkę pod pierwiastkiem. No to czym byłaby dwójka pod pierwiastkiem? Dwójka pod pierwiastkiem to czwórka tak naprawdę. No bo pierwiastek z 4 dałby nam 2 i to razy pierwiastek z 7. No i teraz wymnażam ze sobą liczbę. 4 razy 7 daje nam 28, czyli po prawej stronie mamy pierwiastek z 28. I teraz nie mam wątpliwości, które jest większe, prawda? No bo po jednej stronie mam pierwiastek z 45, po drugiej stronie mam pierwiastek z 28. No to wiadomo, że większe będzie pierwiastek z 45, czyli to jest większe. Przećwiczmy to jeszcze w zadaniu. Mamy tak, polecenie brzmi porównaj liczby. No i mamy 4 pierwiastki trzeciego stopnia z 2, porównać z 2 pierwiastki trzeciego stopnia z 4. No i znowu, na pierwszy rzut oka nie wiem, ile to jest, dlatego robimy to, że to, co powiedzieliśmy przed chwilą, czyli włączamy tą czwórkę pod pierwiastek, a potem dwójkę pod pierwiastek. Przy czym trzeba zwracać uwagę, że pierwiastek jest trzeciego stopnia, czyli czwórkę pod pierwiastkiem zapiszemy jako pierwiastek trzeciego stopnia z 4 do trzeciej potęgi. Tak, czyli tą czwórkę muszę podnieść do trzeciej potęgi, jeśli chcę ją wrzucić pod pierwiastek trzeciego stopnia. No i to jest ta moja czwórka. I tą czwórkę mnożę przez pierwiastek trzeciego stopnia z 2. No i teraz potęgujemy. 4 do trzeciej potęgi daje nam 64, czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 64 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. No i tutaj mamy pierwiastki tego samego stopnia, więc liczby pod pierwiastkami możemy ze sobą normalnie mnożyć. I tutaj mamy 64 razy 2, czyli pierwiastek trzeciego stopnia ze 128.
To jest ta nasza pierwsza liczba. Czyli to sobie już przesuniemy i dokładnie to samo robimy z drugą liczbą. To było to. I teraz chcemy zamienić dwa pierwiastki trzeciego stopnia z 4, włączyć, no zrobić to samo, czyli tą dwójkę włączamy pod pierwiastek. Ok, czyli dwójkę pod pierwiastkiem. Jeżeli chcę zapisać pod pierwiastkiem trzeciego stopnia, to zapisuję ją jako pierwiastek trzeciego stopnia z 2 do trzeciej potęgi. No i to mnożę razy pierwiastek trzeciego stopnia z 4. Potęguję. 2 do trzeciej potęgi daje mi 8, czyli mam pierwiastek trzeciego stopnia z 8 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 4. No i teraz mamy znowu pierwiastki tego samego stopnia, więc mogę sobie to ze sobą mnożyć.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.